Adamek versus Szpilka, pojedynek na Polsat Boxing Night. Jaki jest typ na ten pojedynek, jeśli chodzi o Norberta Dąbrowskiego?
No powiem tak, od razu mówię tak, że Artur Szpilka jest moim ziomeczkiem i co by nie mówił, co by się nie działo, to i tak będę za nim twardo stał, mu kibicował. Tomek Adamek. No Tomek Adamek już ma swoje lata, ale też jest cały czas groźny bokser, potrafi boksować, jak się na pewno do każdej walki się przygotuje na 100%, do tej walki myślę, że też, więc tutaj jest wszystko możliwe. No, największym takim atutem Tomka Adamka jest doświadczenie ringowe. Artur, jeżeli chce wygrać z Tomkiem, musi na pewno poprawić obronę, bo to jest taki, kurczę, no, jego chyba najsłabszy punkt w dotychczasowej karierze, co po przegranej na przykład on walczył, to był Jennings z Jenningsem. On to po prostu wykorzystał, że te ręce opadły nisko, luki w obronie i myślę, że dlatego przegrał walkę. Artur też jest takim ambitnym zawodnikiem, że na pewno on już się przygotowuje do tej walki, mimo że tam oglądałem różne wywiady, jeszcze nie jest na 100% chyba zakontraktowana, to on już zaczął trening, już się przygotowuje, już myśli o tym, więc na pewno też będzie solidnie przygotowany i jeżeli poprawi te swoje dziury w obronie, zmieni coś w stylu boksowania, żeby nie popełniał takich błędów jak z Jenningsem, to myślę, że jest w stanie dać dobrą walkę i nawet wygrać z Tomkiem Adamkiem.
Dla którego z nich twoim zdaniem to jest ważniejszy pojedynek? Bo patrząc tak na Tomka Adamka, no to miał szansę walczyć z Władimirem Kliczko, no ale ta szansa gdzieś tam na razie się oddaliła. Jeśli chodzi o Szpilkę, o krok od eliminatora do tytułu Mistrza Świata. Teraz widzimy, że Jennings się wspina na tej drabince. Już właściwie jest jedną nogą na walce o mistrzowski pas. Jak ty myślisz, dla którego z nich to będzie ważniejszy pojedynek?
Myślę, że dla jednego i dla drugiego to będzie ważny pojedynek. Powiem tak, jeżeli Tomek Adamek przegra z Arturem Szpilką, no to wiadomo, że to już będzie taki, spadnie bardzo nisko, to będzie taki upadek z wysoka. Jeżeli na przykład byłoby tak, że Artur Szpilka by przegrał tą walkę, to myślę, że jest na tyle młodym zawodnikiem, że to jeszcze pójdzie gdzieś zapomnienie, to jeszcze może dawno ludzie o tym zapomną, o tej przegranej. On tak samo wyciągnie z tego wnioski i jeszcze ma naprawdę parę lat przed sobą boksowania, więc myślę, że tak bardzo by tego nie odczuł jak Tomek Adamek. Więc jeżeli dla kogo jest ważniejsza walka, wiadomo, że przy zwycięstwie jednego czy drugiego to jest naprawdę duży skok, czy duża popularność, albo jakieś tam pójście do przodu o tam parę kroków. Ale jeżeli chodzi o przegraną, to myślę, że więcej do stracenia ma Tomek Adamek niż Artur Szpilka.
Dobra, dziękuję bardzo, powodzenia.
Dzięki.